Dobrze, witajcie widzowie. W dzisiejszym odcinku robimy challenge. Challenge tylko wyrzutnia śnieżek, którą pokazuję wam właśnie na ekranie. I pod ostatnim filmem prosiłem was o napisanie, czy mam zacząć nagrywać Minecrafta. Co się okazało? Wyłączyli mi komentarze. Nie wiem, czy ja coś źle kliknąłem, czy coś, ale was przepraszam. Też wiele z was mogło pomyśleć, że wyłączył komentarze, bo byśmy mu zarzucili kłamstwo. I tak, jednak z prezentami pierwszy w Polsce nie wymyśliłem, ale na swoje usprawiedliwienie mogę dać, że to Gawronek zrobił pierwszy, ale na swoje usprawiedliwienie on zrobił z prezentami urodzinowymi Fortnite lecznymi, więc to jest <laughs> jedyne moje usprawiedliwienie. Przepraszam, że nie doinformowałem się, ale ten challenge, jak sprawdzałem, nikt nie zrobił. Pomyślałem, że w sumie z tamtych prezentów dużo mi wyrzutni śnieżnych wydropiło, więc czemu nie? Dobra, ale kończę japing i lecimy na miejscówkę, jaką ostatnią leciliśmy. Jesteśmy na miejscówce, nikogo nie ma i w sumie no ta wyrzutnia śnieżek, tak? Wyrzutnia śnieżek tylko z prezentów może wypaść i mogę jakby tego, leczenie mogę podnosić i macy, bo no one nie są bronią, więc co? Trzeba znaleźć prezencik. Ale jeszcze raz przepraszam za to, że nie dopatrzyłem tego, czy ktoś to już nagrał, czy nie. Nie chcę wychodzić na złodzieja, więc za to przepraszam, ale napiszcie w komentarzu, czy uważacie, że to było złodziejstwo, czy jak pewien polski minecraftowy youtuber zwany Kuszymonsem mówił, że jest to nieświadoma inspiracja. No ale dobra, mamy prezencik.
O szlak. O szlak, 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 szlak. To niedobrze. I jak mówiłem, mogę tylko używać leczenia, więc rotacja w to nie wchodzi. No i macy, macy. A tak to będzie raczej ciężko, bo do tego za dużo amunicji nie ma. Dobra, widzowie. Tam jest typo. A ja tego dalej nie mam. Ta wyrzutnia śnieżna mi się dosyć spodobała w ostatnim odcinku z prezentem, ponieważ ona biła fajny damage, bo ona biła po 50 i ona ma dosyć nawet zasięg. Kurde, nie wiem, jakby to powiedzieć. Że po prostu na większą odległość się to rozprzestrzenia. Okej, dobra. O, właśnie, leczenie. Przecież mogę to wziąć. I teraz <laughs> napiszcie w komentarzach, czy można wydropić ten prezent, bo obstawiam, że nie. Dobra, jakieś maciki. Ty no, szkoda, że przy każdym prezencie nie respi się od razu prezent rzucany. No ale no nie wszystko można mieć. Mam pomysł. Schowam się w bałwanku i taka jest moja taktyka. Bo nie widzę żadnej <laughs> lepszej taktyki teraz. O, bałwanek się nie roztapia w wodzie. O dobra, następny poziom. Legendarna skrzynka. Zaraz. Grałem dzisiaj z kolegą rundę i z legendarnej wydropiła, więc może... Tak? Legendarna? Legendarna. Bo widziałem tę poświatę niebieską. O, nie, nie, nie. Szlak. Nie zostaw. Najgorsze jest to, że to jest chyba bocik. Ło! Aż tak wysoko to daje. Okej, dobra. Proszę, prezent. No nie. No to co mi? Leć Miłosz do góry. I run, run, run. Ale w ostatnim odcinku tu znalazłem jakiś prezencik. I więc może szczęście znowu się do mnie uśmiechnie.
Chyba się raczej nie uśmiechnie. Zdecydowanie się nie uśmiechnie. Chłop znowu tego działka używa elektrycznego. No to jest takie no-skillowe. Jakby to jest fajne w użytku, no ale bo <gasps> jest, czyli jest jednak szansa. Dobra, teraz ciekawe ile procent. Jest, mamy wyrzutnię. No jest to bardzo no-skillowa broń. Grałem nią, żeby sprawdzić, jak jest no-skillowa, jedną rundę. No i ona jest mocna. Ona jest zbyt mocna. To co? Oho! Ty masz zero! Chłopie, ty masz zero! Przeładuj to. Jest! No jest! Dobrze! Ile ty miałeś tych soczków, mordo? O kurde, Mordini. Czy to mi amunicji do tego? Co jest no, bardzo niefajną sytuacją. Dobra, jest prezent, ale no może nie dropnąć i nie dropnęło, ale jest leczenie, nie, to też podziękujemy. O, właśnie. Samochód. Proszę, mnie tu nie ma. Samochód? Samochód. Jakby nie mogę używać itemów do movementu, ale samochodu mogę. Albo balonu. Oby tylko balon nie zrobił mnie w balona. Prezencik! Jak na zawołanie. Dobra, jest. Jest, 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 jest. Nie jest, nie jest, nie jest. Ja chyba za chwilę heal <laughs> będę musiał grać potem. Może Epic zobaczył, jak gracze tego używają. Ale nie wiem. O, mam nadzieję, że tu coś będzie. Ammo boxy. O, jest prezencik. To mi się podoba. Jest to, dobra. To ma w sumie całe naładowane, więc to wywalamy i zmieniamy z tamtym. Dobra, no ale to mi się podoba. Może jeszcze więcej prezentów. Dobra, chyba teraz z każdej skrzynki mi dropi. Dobra. Dropnęło, tak! Jest, jest, jest. No i bardzo dobrze. I bardzo dobrze. I jeszcze następny? Następny? No dobra, <laughs> wszyscy. Nie można mieć wszystkiego.
Tak, fioletowe. O, szlak. Gdzieś tu... Wiem, pamiętam, gdzie już zaparkowałem samochód. I o tym mówię, że to jest fajna broń, bo to mi nawet obijało samochód. A najlepsze jest to, że to też może gracza w samochodzie obijać. To jest z powrotu do przeszłości. Nie. No nie, najgorzej. Dobra, a co by mi dropnęło? Dobra. Amo, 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 amo. No nie. Jestem ciekawy, czy w ogóle z tego może takie amo wylecieć. Znaczy kupić, czy w ogóle takie amo można tutaj. Dobra, uleczony. I lecimy na Bieszczady. W Bieszczady w sumie, ale na Bieszczady lepiej się zgrywa. Pa, para, pa, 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 ra, ta, ta. Ale backflip. Sceny Dobra, następna skrzyneczka ta z powrotu do przeszłości. Bo to nie było do przyszłości. Przeszłości, tak. Tommy Gun, okej. Apteczki w sumie się użyję. No szkoda, że nie zrobili, że z tych skrzynek z powrotu do przeszłości apteczki nie działają tak jak wcześniej, że to trzeba było poczekać 10 sekund. Elo, mordo, co tam? Bałwanki! Dobra, ja cię samochodem w sumie. Chodź tu. Samochodem to cię najlepiej będzie dla mnie. O, też masz ten challenge, Mortini. Dobra, jestem cook. I soczek. I uciekamy dalej. Dobra, no tamtego mocno nawet. Proszę, Dorpega. Ale jest prezent! Hell yeah! Ty, ja prezentu nie mogę podnieść. Uff, dobra. Już cały się przestraszyłem, że ja prezentu nie mogę podnieść. Dobra, ale... No, ale ta jest jednak fioletowa, no to... Tą sobie zostawię.
Nawet to jest taki fajny challenge, bo jestem na 90% tego pewny, że nikt tego nie zrobił. Ja wam tu nawet tego wkleję, czy ktoś to zrobił, czy nie. Ale mam nadzieję, że nie. Że moja kreatywność jeszcze nie jest tak na niskim poziomie. Dobra, stacja będzie w strefie. Perfekto. No ale co, lecimy. Oni tam walczą, jest top. Szlak. On na mnie teraz. Dobra, tu od razu lecę. Właśnie, dobrze, że tą beczkę trzymałem. No i bardzo ładnie. O Boże, dobra, zmieniam sobie pozycję siedzenia. Dobra, i strefę wywaliło. Także masakra. Leczymy się jeszcze tu. Dobrze, jeszcze to sobie kupiłem. Nie widzisz mnie. Ty mnie nie widzisz. Prezencik? Nie prezencik. Sobie tam całą. Raczej jestem w strefie. Albo i nie. Szlak. Oprócz tych jest jeszcze... Dawaj, już, już, kop, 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 kop. I to.
Nie, nie widzisz mnie. Czemu nie? Co to? Jezus, przepraszam widzowie, ja tak się skupiłem, że zapomniałem, że mam odcineczek. Ale dostał! Dobra. Fajnie, mam 3 pociski. I czemu my To jest normalny casual. Czemu to jest taka strefa jak w Bollywoodzie? Dobra, chyba zrobię top 2. No i nie ma innej opcji. No niestety, nagrywanie mi się przerwało, no ale co? Zrobiłem top 2. Nie jest źle. Dziękuję widzowie za oglądanie dzisiejszego filmu. I co? Widzimy się niedługo. Nara.